Słuchajcie, bracia, właśnie obejrzałem tutaj pewien filmik i za chwilę chcę wam go pokazać, bo to wszystko, co dzieje się w Izraelu, na Bliskim Wschodzie, w Iranie, jest czymś o wiele głębszym, niż możecie sobie wyobrazić. Bracia, musimy się dużo modlić za ten naród Izraela, nie tylko za nich, ale za wszystkich zaangażowanych w tę wojnę, prawda? Wszystkie ofiary, ile dzieci, bracia, my, którzy jesteśmy ojcami, serce nam się kraje na samą myśl, zwłaszcza w roku 2023, kiedy doszło do tamtego zamachu, prawda? Najgorszy zamach od czasów Holokaustu. Bracia, tamten zamach, byłem wtedy niedaleko, byłem mniej niż 100 kilometrów od strefy Gazy, prowadziłem karawanę, mieliśmy dotrzeć do Izraela, ale niestety nie udało się tam pojechać, bo w trakcie tej wycieczki wydarzyła się ta tragedia i nagle atmosfera stała się bardzo napięta, więc trochę wiem, co tamte osoby przeżywają, bo to był moment ogromnego napięcia. Bracia, to niesamowite, jaką duchową opresję czuliśmy w tamtym miejscu. Nawet była taka noc, kiedy spałem z żoną i nagle usłyszeliśmy ogromny huk. To było około 4:00 nad ranem, a właściwie trochę wcześniej. Bracia, pobiegliśmy na balkon, kiedy spojrzałem, widzieliśmy strefę Gazy przed sobą, było widać tylko światełka, wiecie? Nagle zobaczyliśmy błysk od dołu do góry, coś strasznego, bracia, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłem i nie chcę już nigdy doświadczyć, ale niestety to jest rzeczywistość wielu ludzi. Więc Bóg nas ochronił, ale chcę tutaj przytoczyć relację tego chłopaka i zrozumiesz, że Bóg naprawdę ma coś szczególnego z Izraelem. Wiesz, wiem, że wiele osób narzeka, krytykuje to, nawet o tym mówią, prawda? Ach, wy ewangelicy tylko mówicie o Izraelu, powinniście spojrzeć na drugą stronę medalu, jesteście bardzo naiwni, myśląc, że Izrael jest po stronie Boga. Bracia, pozwólcie, że coś powiem. Są nawet tacy, którzy mówią, że naród Izraela z Biblii to nie jest dzisiejszy naród Izraela, a ja wam pokażę, że to jest ten sam lud, potomkowie Abrahama, Izaaka i Jakuba, oni są tutaj na ziemi do dziś i to jest jedyny powód, dla którego ten naród wciąż tam jest. Bo rozmawiałem kiedyś z nauczycielem historii i on mi powiedział, nie jest chrześcijaninem, powiedział mi, że do dziś nie da się wyjaśnić faktu, że ten tak mały naród, mieszkający na tak małym skrawku ziemi, wciąż istnieje. Dlaczego? Pomyślcie ze mną, oni byli rozproszeni po całym świecie, prawda? Z powodu wojen, z powodu tylu prześladowań, a teraz nagle znowu się zjednoczyli, są jednym narodem. Nawet Biblia mówi, czy naród może powstać w jeden dzień, ale właśnie to uczynił Bóg. Więc to nie znaczy, że ja to popieram. Człowieka nie, nie popieram dzisiaj polityki, nie popieram wielu rzeczy, ale chcę powiedzieć, że Bóg ma obietnicę dla tego narodu, a powrót Jezusa jest całkowicie związany z narodem Izraela. I teraz puszczę wideo tego chłopaka. Rodrigo, on ma nawet swój kanał tutaj na YouTubie, nazywa się Rodrigo w Izraelu, jest licencjonowanym przewodnikiem w Izraelu i on tam był. W tamtym momencie był chroniony przed rakietami, które były zestrzeliwane.
I on właśnie przedstawił tę perspektywę, bracia, mało kto o tym tutaj wie, o. Zwróćcie dużą uwagę na jego słowa, a potem wyjaśnię wam tutaj jeden bardzo ciekawy szczegół. Obejrzyjmy.
Powtarzałem wielokrotnie, że 7 października był największą tragedią narodu żydowskiego od czasów Holokaustu. To niezaprzeczalna prawda. Inną ważną perspektywą jest to, że 7 października był największym cudem w historii Izraela od czasu ustanowienia współczesnego państwa Izrael. Ponieważ plan, i to armia Izraela, znalazła dokumentację zarówno w Gazie, jak i w Libanie. Plan zakładał przeprowadzenie jednoczesnego ataku. Najpierw weszła fala mniej więcej tylu terrorystów wychodzących z Gazy, potem weszła kolejna fala jeszcze tylu i tylu terrorystów, którzy nie byli żołnierzami Hamasu, to byli cywile z Gazy, którzy weszli i dokonali tej całej rzezi. Tyle osób to było, nie wiem, 1/5 liczby, która weszłaby z Libanu. Liban, Hezbollah w Libanie to była największa organizacja paramilitarna na świecie. Najlepiej uzbrojona organizacja paramilitarna na świecie. Mieli ponad 100 tysięcy żołnierzy. Wyobraź sobie, 15 tysięcy tych facetów najeżdża z północy. Mieli spotkać się w Tel Awiwie. Taki był plan. Jedni mieli zabijać stamtąd, drudzy stąd. Spotykają się w Tel Awiwie. W tym samym czasie ten atak artyleryjski, atak pociskami balistycznymi, który przyszedł z Iranu 6 miesięcy później, był największym atakiem pociskami balistycznymi w historii ludzkości. Ponad 300 balistycznych. To miało się wydarzyć w tym samym
dniu. Więc
wszystko miało się wydarzyć w tym samym czasie.
Stary
Mielibyśmy 200-300 tysięcy zgonów i byłaby to rzeź, a nikt nie wie dlaczego. Było zamieszanie w obozie wroga, coś się wydarzyło, Hamas wszedł, Liban nie odpowiedział, Iran nie odpowiedział, zrobili coś znacznie bardziej symbolicznego i zostaliśmy ocaleni przez cud.
Ciut, ciut.
Cud?
Słyszeliście to, bracia? Bracia, Bóg ma coś wspólnego z Izraelem, nie da się temu zaprzeczyć, czy ci się to podoba, czy nie, czy się z tym zgadzasz, czy nie. Nie mówię, że mamy się zgadzać z wiarą Izraelczyków dzisiaj na przykład, bo tylko 1-2% z nich wierzy, że Jezus jest Synem Bożym. Rozumiesz? Tylko że bracia, nie da się zaprzeczyć, że obietnice Boże są związane z tym narodem, prawda? Więc ten chłopak tutaj powiedział coś bardzo interesującego. Miała się wydarzyć, bracia, katastrofa. Przypomniałem sobie nawet ten fragment z drugiej Księgi Kronik, który mówi o królu Jozafacie, że Jozafat został otoczony przez wrogów, nie było już wyjścia. Czyli to, co się tutaj wydarzyło, to jest wzorzec proroczy. Wydarzało się to wielokrotnie w historii i Bóg zawsze wybawiał swój lud.
Biblia mówi więc, że król Jozafat po prostu się modlił, nakazał ludowi pościć. Zaczęli wołać do Boga, aż Bóg wzbudził tam wśród nich młodzieńca, który powiedział: Bóg kazał przekazać, że ta bitwa nie jest wasza, nie będziecie walczyć, ale sam Bóg będzie walczył. Po prostu postawcie śpiewaków na przedzie, postawcie muzyków i wtedy bracia zaczęli grać i śpiewać. Pan jest dobry, a Jego miłosierdzie trwa na wieki. I właśnie wtedy, bracie, wiesz, co Bóg zrobił. On zmylił wrogów, zaczęli walczyć między sobą i nie doszło do ataku. To oni zginęli, to wrogowie zapłacili cenę, a Izraelici nie musieli chwytać za broń. Bracia, widać, że Bóg ma coś szczególnego z Izraelem, prawda? Przygotowałem tutaj dla was bardzo ważny, bardzo ciekawy film pokazujący, co Archanioł Michał robi teraz w Izraelu. Zapamiętajcie to, co wam mówię, to coś duchowego, bracia. Wiem, że być może nie zgadzasz się z wieloma rzeczami, ale proroczy plan się wypełnia. Teraz puszczę ten filmik i zobaczysz kolejny cud, który Bóg już uczynił w 1970 którymś roku. Zwróć uwagę na to wielkie wybawienie, które Bóg dał po raz kolejny. Tym razem to, co ci pokażę, zrobi na tobie jeszcze większe wrażenie. Dobrze? Jeśli lubisz wartościowe treści oparte na Biblii, zasubskrybuj mój kanał, kliknij łapkę w górę, to pomaga YouTube'owi dotrzeć do większej liczby osób. A ja chcę codziennie modlić się za twoje życie tutaj na moim kanale, dobrze? Obejrzyj ten filmik, proszę. Pewnie już widziałeś w internecie filmy pokazujące, jak ktoś dzięki Bożej opiece wychodzi cało z poważnego wypadku, nie odnosząc żadnych obrażeń. Niektórzy mówią, że to szczęście, a inni twierdzą, że te ocalenia zdarzają się dzięki aniołom Bożym. Czy oni są wokół nas przez cały czas? Czy mogą interweniować nawet w czymś większym, na przykład w sprawie narodu pogrążonego w wojnie? W dzisiejszym filmie przedstawię Ci zaskakujące objawienie dotyczące Archanioła Michała, pokażę, co robi w tej właśnie chwili, a na końcu opowiem Ci niezwykłe świadectwo o tym, jak niebiańscy aniołowie dosłownie obronili Izraelczyków w bitwie, która miała miejsce całkiem niedawno. Bracia, aniołowie są wszędzie i wiele ocalenia, które się zdarza, naprawdę dzieje się dzięki nim. Biblia jest pełna przykładów aniołów działających w życiu ludzi i dzieli ich na określoną hierarchię. Istnieją serafini, cherubini, istoty żywe oraz archanioł Michał. Serafini należą do klasy aniołów o bardzo ważnej pozycji w niebie. W księdze Izajasza, rozdział 6, jest napisane, że mają wielkie odpowiedzialności i znajdują się blisko tronu Boga, a cherubini również mają autorytet. Pracują bezpośrednio dla Boga, wykonując specjalne zadania. Znajdują się blisko tronu Pana, gotowi zrobić wszystko, co Bóg im rozkaże. A istoty żywe to inne rodzaje istot duchowych, które otaczają tron Boga. Są podobni do lwa, wołu, człowieka i orła.
Są bardzo potężni i wielbią Boga dniem i nocą, mówiąc: Święty, święty, święty jest Pan, Bóg Wszechmogący, który był, który jest i który ma przyjść. Jest też archanioł Michał. Fragmenty o nim pokazują, że jest swego rodzaju przywódcą innych aniołów, będąc potężniejszym i mającym większy autorytet. To on walczył z diabłem, kiedy wróg chciał ciało Mojżesza, i to on poprowadzi armię aniołów w bitwie przeciwko smokowi opisanej w Apokalipsie, rozdział 12. Ale czego możesz nie wiedzieć, to że archanioł Michał, oprócz tego, że jest potężnym aniołem, ma bardzo specyficzną funkcję w świecie duchowym, którą jest ochrona narodu Izraela. W Księdze Daniela, rozdział 10, werset 21, jest napisane, że archanioł Michał jest księciem niebios Izraela. A w tej samej Księdze Daniela, rozdział 12, werset 10, jest powiedziane, że jest on wielkim księciem, który chroni swój lud. To oznacza, że naród Izraela ma swojego konkretnego anioła stróża. On od zawsze działa w życiu duchowym tego narodu, pracując dla dobra ludzi tam mieszkających, a także w kontekstach ekonomicznych, kulturowych, a nawet podczas konfliktów między państwami, chroniąc Izrael w momentach wojny. Aby lepiej wyjaśnić, jak to się dzieje w świecie duchowym, zrobię porównanie ze światem fizycznym. Słyszałeś już o żelaznej kopule? W ostatnich latach Izrael był wielokrotnie atakowany z powietrza przez potężne pociski i te pociski już dawno obróciłyby Izrael w gruzy, gdyby nie ta niesamowita maszyna zwana żelazną kopułą. Żelazna kopuła to ultranowoczesna technologia, która dzięki swojemu systemowi oblicza trasę wrogiego pocisku i potrafi przechwycić ten pocisk w powietrzu, powodując jego eksplozję na niebie. Ten system obrony jest bardzo pożądany przez wielu prezydentów, ponieważ jest to najnowocześniejsza technologia obrony przeciwlotniczej. Żelazna kopuła potrafi wykryć wroga dzięki swojemu radarowi artyleryjskiemu i w ten sam sposób archanioł Michał działa na rzecz narodu Izraela, śledząc diabła i walcząc z nim oraz jego armią w regionach niebiańskich. Na przestrzeni dziejów widzimy, że każdy król, kiedy powoływał armię, oprócz starannego wyboru swoich żołnierzy i przygotowania ich na dzień bitwy, wyznaczał także żołnierza generała, który był odpowiedzialny za przekazywanie pozostałym żołnierzom strategii bitwy, miejsc spotkań i punktów ataku. Tak właśnie działa dowódca armii, zawsze w sposób strategiczny i nie potrafię sobie wyobrazić, żeby Michał był inny, ponieważ Słowo Boże potwierdza, że jest on przywódcą wszystkich innych aniołów. Dlatego teraz wyjaśnię Ci, dlaczego archanioł Michał stoi na straży przez cały czas, aby naród Izraela nie został wymazany z ludzkości. My, chrześcijanie, wierzymy, że Bóg ma specjalny plan dla Izraela i ta ochrona jest związana z powtórnym przyjściem naszego Pana Jezusa.
Wiemy, że Chrystus obiecał pewnego dnia powrócić, ale wróci dopiero wtedy, gdy naród żydowski go rozpozna i zaakceptuje jako swojego Zbawiciela. Kiedy Jezus był tutaj na ziemi, jego własny lud nie uwierzył, że jest Mesjaszem posłanym przez Boga i dlatego Chrystus głęboko zapłakał na Górze Oliwnej i wypowiedział następujące słowa: Jerozolimo, Jerozolimo, ty, która zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy są do ciebie posłani, i ile razy chciałem zgromadzić twoje dzieci, jak kokoszka gromadzi swoje pisklęta pod skrzydłami, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty. Powiadam wam bowiem, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie błogosławiony, który przychodzi w imię Pana. Zobaczcie to, bracia, tutaj wyraźnie widzimy, że Jezus powróci dopiero wtedy, gdy Żydzi zawołają o pomoc, mówiąc błogosławiony, który przychodzi w imię Pana. I to stanie się po tym, jak Izrael zostanie otoczony przez wszystkich swoich wrogów na końcu wielkiego ucisku. Ta przepowiednia, która poprzedza powrót Jezusa, musi się wypełnić i diabeł doskonale o tym wie. Dlatego Bóg musi chronić Izrael przez Archanioła Michała, aby w przyszłości naród żydowski rozpoznał, że Jezus jest Zbawicielem posłanym przez Boga. Gdyby cały naród Izraela został zgładzony z ludzkości, tak jak chcą tego jego wrogowie, wtedy Jezus nie wróciłby na tę ziemię. Rozumiesz? Dlatego Bóg potrzebuje, aby naród żydowski nadal istniał, żeby ta przepowiednia się wypełniła. I pamiętasz, co ci mówiłem na początku tego filmu o niedawnym momencie w historii, kiedy aniołowie dosłownie chronili Izrael? Właśnie tak. W roku 1973 doszło do konfliktu zbrojnego między Izraelem a Sojuszem Narodów pod przewodnictwem Egiptu i Syrii. Ten konflikt nazwano wojną Jom Kipur. Wojna rozpoczęła się, gdy Egipt i Syria przeprowadziły niespodziewany atak na Izrael w najświętszym dniu żydowskiego kalendarza, Jom Kipur, czyli w dniu przebaczenia. A ponieważ zostali zaskoczeni, a wrogowie nadciągali ze wszystkich stron, izraelscy żołnierze zostali osaczeni i mieli do dyspozycji niewiele czołgów, czyli nie było wystarczającej ochrony i cały naród Izraela był zagrożony unicestwieniem. Dokładnie tak, ale to właśnie wtedy wydarzył się wielki cud. Kiedy syryjskie wojska zaczęły atakować czołgami, na niebie pojawił się wielki znak i Syryjczycy postanowili się wycofać, rezygnując z ataku. Po tym reporterzy udali się do dowódcy wojsk syryjskich, aby zapytać o powód wycofania się, a jego odpowiedź była zaskakująca.
Powiedział, że kiedy posuwali się naprzód swoimi czołgami, żołnierze zaczęli widzieć wielu aniołów latających oraz wielką rękę, która schodziła z nieba i dawała rozkaz żołnierzom, aby się zatrzymali i porzucili plan ataku. W ten sposób żołnierze uciekli, co pokazuje wielką wierność Boga wobec narodu Izraela. Niech to świadectwo będzie dla ciebie, chrześcijaninie, zachętą, ponieważ Biblia mówi, że aniołowie są wysyłani przez Boga, aby pomagać wszystkim tym, którzy mają otrzymać zbawienie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że w tej właśnie chwili mogą być wokół ciebie aniołowie, którzy strzegą cię na wszystkich twoich drogach? Oczywiście nie powinieneś się do nich modlić ani ich czcić. Są tutaj tylko po to, by spełniać swoją rolę, którą jest ochrona ciebie. Jedynymi aniołami, które pragną wyłącznej czci, są upadłe anioły, czyli demony. Dlatego ważne jest również, aby wiedzieć, że aniołowie nam pomagają, ale nie przyjmują naszych rozkazów. Więc kiedy potrzebujemy pomocy, powinniśmy modlić się bezpośrednio do Boga w imię Jezusa, ponieważ tylko Chrystus jest naszym orędownikiem. Zobacz, co powiedział apostoł Paweł. Kto wniesie oskarżenie przeciwko wybranym Bożym? To Bóg ich usprawiedliwia. Kto ich potępi? To Jezus Chrystus umarł, co więcej, zmartwychwstał, jest po prawicy Boga i również wstawia się za nami. Chwała Bogu. Bracia, gdy Jezus wstawia się za nami, aniołowie przychodzą nam z pomocą i wspierają nas w Starym i Nowym Testamencie. Zawsze widzimy przykłady aniołów działających na korzyść dzieci Bożych. Na przykład, kiedy Piotr został uwięziony za głoszenie słowa, Kościół modlił się za niego i w odpowiedzi na wołanie ludu Pan posłał anioła, aby uwolnił apostoła. Piotr spał tak głęboko, że Biblia mówi, iż anioł musiał go uderzyć, żeby go obudzić. Kajdany wtedy spadły z jego nadgarstków, drzwi więzienia się otworzyły i Piotr wyszedł, a to pokazuje, że te duchowe istoty mogą nawet się zmaterializować i przyjść do nas zgodnie z Bożym zamysłem. W liście do Hebrajczyków, rozdział 13, werset 2 jest napisane: Nie zapominajcie o okazywaniu gościnności, bo niektórzy, nie wiedząc o tym, gościli aniołów. Zauważ, że Słowo Boże stwierdza, że możemy przyjmować aniołów w naszych domach, jak w przykładzie Lota, bratanka Abrahama, który przyjął w swoim domu aniołów, aby uratować swoją rodzinę przed zniszczeniem, które miało spaść na Sodomę i Gomorę. Tak więc oprócz tego, że możemy liczyć na aniołów Bożych w chwilach wybawienia, możemy wierzyć, że istnieje generał potężniejszy niż sam archanioł Michał. Izajasz prorokował o tym potężnym generale i nazwał go księciem pokoju. Jego imię to Jezus Chrystus. Wkrótce wszystkie narody poznają Jego moc, która przyniesie pokój ludziom, gdy powróci z nieba, aby panować nad ziemią i pokonać diabła.
Jezus jest ponad każdym aniołem, zwierzchnością i władzą. Jego imię jest ponad wszystkimi innymi imionami i dzięki Jego łasce Syn Boży zawsze będzie wydawał polecenia swoim aniołom w naszej sprawie. Czy to nie jest wspaniałe? Dlatego powinniśmy chwalić i wywyższać imię Jezusa. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek doświadczyłeś ochrony ze strony anioła? Czy miałeś kiedyś moment, w którym otrzymałeś cud albo zostałeś pocieszony przez Boga? Możesz być pewien, że to był anioł. Chcę, żebyś napisał o tym tutaj w komentarzach. To zachęci innych ludzi do zaufania Bożej opiece nad nimi. Amen. Jestem pastorem Antonim Juniorem. Mam nadzieję, że ten film umocnił Twoją wiarę. Proszę, podziel się nim z jak największą liczbą osób. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi. Serdecznie Cię pozdrawiam. Napisy Adriana.